Hejka, dzień dobry, witajcie, drodzy widzowie. Widzimy się w kolejnym materiale z Teamfight Tactics i dzisiaj będziemy mieli omówienie nowego trybu w TFT, czyli Hyper Roll. Hyper Roll, czyli pierwsze laboratorium udostępnione nam przez Riot Games w secie piątym, a dzisiaj naszym gościem jest Vicer z ANO. Witamy serdecznie Vicera, cześć, cześć.
Siemanko.
No i co, Vicer, może opowiesz nam, z racji tego, że ty to już trochę pograłeś na tym trybie, co jest według ciebie takie najważniejsze w tym wszystkim?
Pewnie, no.
Od czego w ogóle trzeba zacząć, jak się gra pierwszą grę? 20 HP?
Najważniejszą kwestią jest, że to tryb został wymyślony z myślą o graczach casualowych, czyli tryb taki, żeby zagrać sobie szybciutko gierkę, jeśli nie mamy zbyt dużo czasu. Gierka trwa mniej więcej 15-20 minut, zależnie od tego, jak szybko odpadniemy. I też nie musimy się przejmować takimi rzeczami jak ekonomia. Nie ma interesu kompletnie. Za wygraną dostajemy 2 golda, nie jeden golda, tak jak na zwykłym trybie. Nie mamy serii i po prostu bawimy się.
No właśnie, nie ma tutaj żadnych pieniędzy wypłacanych za serię, wygranych ani przegranych. Nie ma tutaj także golda żadnego za odsetki, więc nie ma sensu gromadzić jakiejś większej ilości pieniędzy w banku. Tutaj chodzi tylko o to, żeby rolować i wygrywać, więc press D to win, tak? Tak zwane. I jak z twojego doświadczenia to wynika? Tutaj się co turę roluje, czy czasem omijasz jakieś tury w rolowaniu, zależnie od tego, jaki team comp grasz? Co byś tutaj doradzał?
Wszystko właśnie zależy od tego, jak silni jesteśmy. Jak jesteśmy w stanie przetrwać te pierwsze stage, no to nie rolujemy, ale jeśli jest lipa i nie mamy itemów, musimy rolować, no to zrolujemy te kilka golda te raz, dwa razy, żeby wzmocnić ten swój board. Takimi stage'ami, na których bardzo często rolujemy, jest szósty level. No to na szóstym stage'u rolujemy praktycznie do zera. Potem jakiś siódmy albo ósmy level już rolujemy po czwórkę carry. Na tym szóstym z reguły po jakieś three cost carry, ale ewentualnie po two cost carry i jakieś dobre synergie, nie?
No tak, no bo w sumie to wygląda tak, że tutaj mamy taki sam level, jaki mamy stage, więc jeżeli mamy na przykład stage czwarty, no to mamy level czwarty i tutaj level się wbija automatycznie, jak widać to w lewym dolnym rogu. Wystarczy chwilę poczekać, no i mamy jakiś konkretny usystematyzowany przebieg stage'y. Czyli na przykład na stage'u pierwszym mamy tą karuzelę początkową, gdzie możemy wziąć item i to jest zawsze zwykły item, nie shadow, i jedną walkę z creepami. Potem jak mamy drugi level, znowu mamy jedną walkę z creepami, no i od trzeciego levelu się zaczyna zabawa. Mamy dwie walki z rywalami co każdy stage, z czego dochodzi jeszcze na levelu czwartym, piątym, szóstym i siódmym oferta ze sklepu, czyli możliwość zgarnięcia jakiegoś itemu, który sobie wybierzemy, w tym shadow itemu, więc jeżeli będziemy mieli cztery oferty, mamy cztery możliwe shadow itemy do zgarnięcia, więc możemy zrobić cztery takie pełne shadow itemy. No i od levelu ósmego kończą się Kończą się te oferty, więc w tym momencie już tutaj należy mieć cały zespół w gotowości. O, tutaj mamy na przykład na ekranie ofertę pierwszą w tej grze, no bo stage czwarty. No i od levelu ósmego kontynuując, musimy się skupić już na tym, żeby nasz board był jak najsilniejszy i gotowy na zwycięstwo. Jeszcze dodam w sumie do tego, co powiedziałeś, że warto rolnąć na początku, no bo w sumie tak z matematycznego punktu widzenia, no to to wygląda tak, że skoro mamy 2 golda za wina, a rolka kosztuje 2 golda, no to jeżeli raz rolniemy po upgrade, no to nam się to zwraca. Nie w goldzie, no bo golda będziemy mieli tyle samo, bo wygramy, więc to zrekompensuje tego rola, ale będziemy bogatsi o 2 HP w early.
Tak.
I właśnie może trochę więcej o tym HP. Jak tutaj wygląda życie i umieranie? Kiedy kończymy rozgrywkę?
No właśnie, w tych początkowych stage'ach, czyli od 1 do 4 dostajemy 2 damage'u, czyli jest to nasze 10% maksymalnego HP, gdyż mamy go 20 na samym początku, więc dlatego od początku chcemy wygrywać, bo jedno, dwa stage, nie, dwie rundy nie zauważymy czegoś, jakiejś jednostki, którą mogliśmy wrzucić, mogliśmy być dużo bardziej, dużo silniejsi i już pół HP znika nam w mgnieniu oka. Od piątego do siódmego stage'a dostajemy tego damage'u aż 4, czyli już wtedy naprawdę chcemy zrolować do zera praktycznie swojego golda, żeby wzmocnić się jak najmocniej, zeslamować maksymalną ilość itemów, którą możemy. A od ósmego stage'a już dostajemy 6, więc puszczamy kierownicę, rolujemy do zera, itemy, wszystko, skautujemy jak najwięcej, żeby nie tracić tego HP, bo jedna runda może oznaczać koniec rozgrywki już kompletnie.
No właśnie, tutaj jest też taka ciekawostka, że w momencie, kiedy jesteśmy tak jakby na hita, no bo nie dostajemy tutaj obrażeń od konkretnych jednostek, które zostały, nie ma więcej obrażeń albo mniej, tylko jest to stała wartość, o której przed chwilą powiedziałeś, to w momencie, kiedy jesteśmy na hita, to się nasza mała legenda tak pali na czerwono, że się boi <laughs> śmierci, więc tutaj też zobaczymy na pewno na tym replayu parę takich osób, jak będziesz albo ty zabijał, albo jak będziesz zabijany w sumie, nie, żeby nie spoilerować.
Taki mały tip, że jeśli jesteśmy na tego swojego hita, to możemy kupować Teemo, który kosztuje nas 1 HP, a możemy go sprzedać za 5 golda, więc... Ale też trzeba uważać, żeby nie przegrać przez to remisu z jakimś oponentem, który będzie miał dzięki temu więcej HP na minusie niż my i będzie mniejsze.
No właśnie, też zauważyłem. Też to właśnie zauważyłem, że kupowanie Teemo jest świetne, no bo tutaj zawsze w sumie dostajesz parzystą ilość obrażeń, więc na tego jednego Teemo i tak zwykle można sobie w grze pozwolić, żeby go kupić, nawet jeżeli go nie wystawiamy, to żeby go po prostu sprzedać.
Tak. Możemy sobie szybko przekalkulować. Możemy sobie szybko przekalkulować w głowie, czy ten Teemo nas będzie kosztował życie, czy możemy go kupować, nie?
I tutaj ciekawostka w sumie, bo się pytaliście, czy jak kupimy Teemo, a nas na niego nie stać, to czy nas zabije. I ja myślałem, że to jest rozwiązane tak jak w standardowym trybie, w sensie w normalnym TFT, że po prostu nie możemy go kupić. A przy wczorajszych testach okazało się, że mój kolega, mając 1 HP i Teemo w sklepie, kupił i się <laughs> zabił.
To chyba jeszcze nie jest do końca dopracowane. Nie wiem, czy to było podczas, ale z tego, co zauważyłem, to podczas walki możemy go kupić, a na przykład podczas tury swojej już nie mogliśmy. Nie wiem, czy podczas walki go kupiliście, czy nie.
To w sumie też nie pamiętam, czy on go kupował podczas walki, czy podczas fazy planowania, ale wiem, że się zabił za pomocą kupowania Teemo.
To było.
Z tego co wiem, właśnie to chyba nie jest jeszcze dopracowane. Czasem możesz go kupić, a czasem nie. I się zabić, nie?
No właśnie, ale no w domyśle zgaduję, że Riot zrobi to tak, że jeżeli was nie stać zgodnie z waszym HP na Teemo, no to po prostu nie będziecie mogli go kupić, nie?
Bardzo możliwe.
No i może trochę o tym systemie rankingowym, z racji tego, że tutaj Riot zrobił osobny system rankingowy, może troszeczkę podobny do tego, który mamy w szachach w jakiś sposób, bo nie mamy tutaj podziału na dywizję jak od Irona do Challengera, tylko mamy po prostu punkty, jakieś elo. No i wszyscy zaczynają od kręgu szarości tak zwanego, no i potem, żeby kolejno awansować do kolejnych, czyli zielonego, niebieskiego, fioletowego i do kręgu hiper, który jest odpowiednikiem Challengera. No i Vicer już do tego kręgu hiper trafił, doszedł. Jaki on ma kolor?
Udało mi się ostatnio wbić, bodajże wczoraj, w tą najwyższą rangę i ma on kolor pomarańczowy, tak jak tu zapytałeś. Nie jest ciężko go wbić, tak jak mówię, z tego co zauważyłem, to wbijanie dywizji jest łatwiejsze niż na zwykłych rankedach, na zwykłym trybie.
Okej, dobra.
Im więcej gramy, tym więcej punktów, bardzo mało LP tracimy za przegrane i dużo zyskujemy za wygrane.
Czyli powiada, że tutaj to tak zostało zrobione, żeby climb był łatwy, tylko pytanie, czy Riot ma jakieś plany, żeby no te MMR tutaj jakoś wyrównać, żeby graczom nie było tak łatwo. Ale skoro to fanowski tryb, no to czemu mieliby to ograniczać, nie?
Wydaje mi się, że może tak zostać, gdyż jak taki casualowy gracz widzi, że robi postęp, to naprawdę twarz się cieszy, nie?
No właśnie, ja też słyszałem takie plotki, że do tego systemu, w sensie do tego trybu, do Hyperrolla będzie osobny balans, czyli osobne nerfy, osobne buffy, żeby nie było zbyt silnych ani zbyt słabych kompozycji. Na przykład tutaj absolutnie useless wydaje się Drakonik, no bo Drakonik wykluwa ci jajko, nie? Ale w normalnej grze masz stage, który trwa 5 walk, tak? I jeszcze walkę z creepami, więc masz więcej czasu na wyklucie jajek. A w Hyperrollu nie masz czasu na...
No, taka ciekawostka, Drakonik dużo szybciej się wykluwa. Bodajże jedną rundę.
Dużo szybciej się wykluwa. Okej, czyli ja nawet tego nie wiedziałem, zobacz.
Jest
Czyli Drakonik jest grywalny na tym, tak?
Raczej nie, bo to jest for fun synergia, ale nie jest taki useless, jak się wydaje na pierwszy rzut oka.
Okej. Dobra, spoko. To w sumie też ciekawe, nie? No i a propos tych plotek, czy osobny balans dotknie tego trybu Hyperroll, czy Riot będzie się specjalnie nad nim pochylał? Czy możesz te plotki potwierdzić, zdementować?
No, nie jest to chyba jeszcze oficjalna informacja, ale bardzo cieszyłbym się z takiego rozwiązania, gdyż no, wydaje mi się, że nie jesteś w stanie zbalansować dwóch trybów naraz i mogłoby dojść do takiej sytuacji, gdy ten tryb stałby się niegrywalny, ze względu na to, że wszyscy forsowaliby jedną, dwie kompozycje.
No właśnie, i to mogłoby trochę przypominać ten Aram, kiedy jeszcze nie miał swojego osobnego balansu i wszyscy chcieli grać jakimiś AP casterami, które mają dobry poke. I dobrze, że Riot to naprawił w sumie i teraz na przykład Lux bije na Aramie mniej, no bo jest przystosowana do tego środowiska aramowego, nie?
Pewnie fajnie by to było.
Do poke'owania się. Więc trzymamy kciuki za to, żeby Riot tutaj też stanął na wysokości zadania. Jesteśmy jak najbardziej dobrej myśli, że świetnie zbalansują. Tutaj widzimy jakieś dzikie pivoty robione przez tego challengera. Szybkie wyjście z abominacji i jesteśmy już w karmie, nie?
Bardzo, bardzo często się tu pivotuje, bardzo dużo czasu to pochłania, ciężko skautować, ciężko ogarnąć cokolwiek, dużo łatwo się pogubić, wprost mówiąc szczerze.
Tak, łatwo się pogubić, bo gra po prostu idzie bardzo szybko i ten gracz, który przed chwilą, o Jezu, ale karma z blue buffem jest cudowna. I ten gracz, który przed chwilą posiadał na przykład jakąś Akali 1, czy no taki przykład setu 4,5 rzecz jasna, ale tutaj możemy powiedzieć Yasuo 1, no to turę później może mieć już Yasuo 2, bo po prostu rolnie 20 golda, bo nie interesuje go jakieś zbieranie 50 i tak dalej.
Tak.
Więc tutaj trzeba mieć się na baczności i skautowanie jest mega ważne, żeby się zorientować w sile przeciwników, ale też mega ważne jest to, żeby gonić jak najsilniejszy swój board, żeby nie siedzieć wpatrzonym 30 sekund w boardy przeciwników, bo to oznacza stratę tury, jak chodzi o wzmacnianie się.
Już nawet na piątym levelu możemy trafić na oponenta, który ma jakieś dwie trójki na drugim poziomie, gdy zrolował do zera, a ty nadal masz 30 golda i dostaniesz bułę za 4 na tym piątym levelu.
No właśnie, no i tutaj bardzo szybko można też sobie potestować kompozycję. Ja ten tryb jak najbardziej bym chciał zarekomendować graczom, którzy będą się uczyć setu piątego, no bo można te połączenia między jednostkami łatwiej wykminić, jakie kompozycje można robić na levelu 8, 9.
Tak.
Tutaj też można sobie to potestować. Co prawda nie będziecie mieli za bardzo czasu, żeby sobie poczytać opisy, co robi Gragas konkretnie, albo jaki spell ma Ivern. Tutaj nie ma na to czasu, tutaj trzeba się śpieszyć, ale jak chodzi o składanie kompozycji, to jak najbardziej można sobie tutaj potrenować, poćwiczyć i będą z tego efekty.
Pewnie. Można bardzo łatwo jakieś kombinacje itemów na danych czempionach testować szybko i w ogóle bardzo szybko się uczy na tym trybie.
No tak, tutaj na przykład jesteśmy świadkami karmy z Blue Buffem. Karma działa tak, że ma mniejszy koszt many przy każdym użyciu spela i jak widzimy po kilku spelach karma po prostu strzela, strzela, strzela i nie przestaje. Nawet nie podchodzi na zasięg autoataku, tylko ma zasięg spela większy, więc kastuje, kastuje i kastuje, więc jest świetna sprawa pod tą karmę grać w ten sposób.
Dokładnie.
Czy powiedzieliśmy o incomie? Ile pieniędzy się dostaje na poszczególnych rundach? Chyba nie, chyba nie. Może warto było w sumie o tym powiedzieć. Jak chodzi o income, to na początku po wzięciu tego itemku jednostki z karuzeli dostaniecie 4 golda, a potem już tyle, ile ma wasz level, czyli na drugim levelu dostaniecie 2 golda incomu, na trzecim 3, na czwartym 4 i to jest skapowane na 6, czyli w momencie, kiedy wbijecie szósty level, no to będziecie dostawać 6 golda, 6 jednostek golda co turę, już nieważne, jak długo gra będzie trwała, może trwać nawet do dziewiątego levela, dalej będziecie dostawać po 6 po prostu.
Dokładnie.
No więc jak chodzi o sposób grania, no to tutaj na pewno lustrik jest niegrywalny, nie? Możesz śmiało wytłumaczyć dlaczego?
Dokładnie. No lustryk nic nam kompletnie nie daje, tylko tracimy to HP, które może nam bardzo szybko spaść w późniejszych stage'ach, więc rolujemy bardzo, bardzo często.
dużo częściej niż na zwykłej rozgrywce. Nie ma tego win streaku, lose streaku, nie próbujemy lose streakować w żadnym bądź razie i po prostu gramy, żeby wygrywać.
No, jasne.
Po to, po co lubimy.
I tutaj na pewno tacy niedzielni gracze będą dużo bardziej zadowoleni, bo to jest tryb, żeby sobie wejść, pójść i układać się po mordach <laughs> w skrócie.
Dokładnie. Trzeba aż tyle myśleć.
I tak, i szczególnie też to może być ciekawe, jak na przykład czekasz na kogoś i chcesz sobie zagrać z ziomkiem w TFT i ziomek jest w połowie meczu, to sobie zagrasz Hyper Rolla i w ten sposób skończycie idealnie, bo Hyper Roll trwa mniej więcej połowę tego, co zwykły mecz, nie?
Połowa gier. Tak, pewnie.
Więc to też jest świetna sprawa. No i tutaj mamy jakiś late game, więc możemy w sumie pogadać troszeczkę o tym. Zobaczcie, na stage'u ósmym mamy już smoka, ze smoka też wypada nam item. Że tutaj miałeś cztery shadow itemy? Nie, zobacz, w tej grze nawet decydowałeś się nie brać shadow itemów.
Tak. Często się nie bierze tych shadow itemów, nie są one jakieś lepsze w żadnym bądź razie. Często są nawet dużo słabsze, więc nie ma zasady, że shadow itemy są lepsze w żadnym wypadku.
No to trzeba po prostu wokół nich umieć grać, nie? Jak chodzi o tą.
Założenia są o podobnej sile, co no, zwykłe itemy.
Ale są takie na pewno, nad którymi można się zastanawiać, bo niektóre na przykład spełniają totalnie inną funkcję niż ich zwykły odpowiednik, a niektóre spełniają swoją funkcję i to jeszcze lepiej. I na przykład moim zdaniem tutaj dobrym przykładem jest Chalice, bo zwykły Chalice i tak wkładasz na supporta zwykle, żeby ci boostował jakiegoś carry z boku, a Shadow Chalice jest jeszcze bardziej Chalice'em, bo bardziej boostuje twojego carry, tylko że zabiera AP twojemu supportowi.
Dokładnie. Tak, no równie dobrze możemy dać przykład do tych słabszych itemów, na przykład Blue Buffa, który daje 10 many, a dodaje 40 many, jeśli masz low HP i bardzo często jak już masz to low HP, to dobrali się do twojego carry i już nie potrzebujesz tego Blue Buffa, ponieważ twoja jednostka właśnie ginie. Więc to taki przykład słabszego itemu według mnie niż zwykły.
No, może kiedyś powstanie jakaś kombinacja po prostu, że będziemy mieli jakąś jednostkę, która będzie spadała w zdrowiu bardzo szybko i mogła się leczyć, jeżeli będzie miała low HP. O, w ten sposób.
No, jest.
I wiesz, będzie łatwo zbić do pół HP na przykład, ale będzie ciężko zabić, bo będzie się wtedy leczyła za sprawą tego spella z Blue Buffa. Może w ten sposób.
Trochę taką jednostką jest Vladimir na trzeci poziom, no bo aktualnie jest za jeden golda, więc musisz go mieć na trójce, żeby był twoim carry. Ale nawet na tym Vladimirze tak jakoś średnio to działa, ponieważ te tanki nabijają sobie dosyć szybko manę i nie potrzebują tego blue buffa.
No tym bardziej, że on jest tym Renewerem też, więc też ma trochę łatwiej z tą maną, nie? Jeżeli ma full HP, a czasami się tak w walce zdarza, no to sobie zaczyna ładować manę, nie? No i co? I tutaj zobaczcie, mamy top 5. Bardzo szybko przeskoczyliśmy, tak szczerze chwilę wam pogadaliśmy o tym trybie, a tutaj już gierka się kończy, więc będziemy mogli sobie po prostu pooglądać.
Dokładnie.
O, tutaj jakiś bezpieczniejszy spot dla Karmy na pewno w kontekście jakiegoś Thresha, nie?
Tak, uważamy na Thresha. Trochę działa podobnie jak Aatrox, ale przyciąga tylko jedną jednostkę, więc dużo łatwiej wokół niej zagrać.
No ten Thresh na pewno jest bardzo denerwujący i trzeba będzie na niego uważać, ale widzimy świetny stun od Volibeara, nie?
Jeszcze mi Karol.
No i cóż, drodzy widzowie, jak macie jakieś pytania dotyczące tego trybu, no to ja chciałbym was zachęcić do zadawania pytań w komentarzach. Będziemy z Vicerem odpowiadali na wszystkie. Jeżeli Vicerowi się nie będzie chciało, no to ja będę odpowiadał, no bo to jest mój kanał przecież, nie?
Pewnie.
Ale postaramy się wam przekazać każdą dawkę wiedzy, która będzie dla was potrzebna.
Znajdę.
I jeżeli pytania będą treściwe, zastanawiające. Często w ogóle jesteście tacy świetni, widzowie, że jak macie jakieś pytania, to czasami ja sam muszę się czegoś dowiedzieć, żeby wam odpowiedzieć i to jest mega rozwijające. I mega się cieszę z takich widzów, którzy motywują mnie do rozwoju. To jest super po prostu. I tutaj zobaczcie, stage 9 wygląda w ten sposób, że też dostajemy 6 obrażeń co turę, ale nie będzie stage'u 10, <laughs> nie? Więc zostało to tak matematycznie rozwiązane, że Riot stwierdził, ok, w 5 walk to chyba wszyscy umrą.
Tak. Matematycznie opcji już raczej nie ma tutaj, żeby przeżyć ten dziewiąty stage z kimś obok.
No właśnie, więc co, możemy się skupić tylko na tym, jak tutaj gierka wygląda. Moim zdaniem skautowanie i ustawianie się też jest w tym trybie mega ważne, bo tutaj z racji tego, że macie mniej rzeczy w sumie, na których musicie się skupić, bo nie skupiacie się na streakowaniu, nie skupiacie się tak bardzo na tym, że ktoś was będzie kontestował, bo macie na to w sumie mniejszy wpływ, macie mniejszą możliwość, że tak powiem, zaplanować pivot. Albo go robicie, albo nie, bo tutaj się wszystko dzieje dużo szybciej. Więc skautowanie jest mega ważne, bo złe ustawienie będzie was kosztować bardzo dużo zdrowia, bardzo dużo procentowego zdrowia, rzecz jasna.
Tak. Ale z drugiej strony te pivoty mają naprawdę kilkakrotnie większą częstotliwość. Pivotujemy praktycznie co level tak naprawdę, więc czasem często ciężko znaleźć ten czas na skautowanie, gdyż cały czas kupujemy te jednostki, wymieniamy je z boardu i tak to jest na tym trybie.
I to jest na pewno wyzwanie tego trybu, bo mimo że mamy normalne 30 sekund, to zwykle w 30 sekund jest ta doktryna sklep scout pozycja, gdzie po prostu, o zobacz, tutaj Teemo został zmisowany. <laughs> Ta doktryna sklep scout pozycja, gdzie w każdej turze musisz...
Tak. Ale właśnie patrz, z drugiej strony mógł to nie być miss, ponieważ mój oponent, który również ma 2 HP, mógł zginąć razem ze mną i wtedy bym zajął niższe miejsce od niego, bo bym miał mniejsze HP na minusie.
Aha. Ale jeżeli to tak zostanie, zobacz, jeżeli to zostanie tak jak teraz jest, to i tak zajmiesz niższe miejsce od niego, bo...
Prawdopodobnie jest to zależne od unitów, ale nie jest to potwierdzone. Ile przeżyło przeciwnikowi.
A mi się wydaje, że jak chodzi o ten remis, formuła remisu, wygląda tak, że w tym momencie już masz remis z tym gościem, ale on miał więcej HP wcześniej. Więc ten remis jest rozstrzygnięty na jego korzyść.
Wiesz co, miało to tak działać z założenia, ale bardzo często jest to zbugowane i jest 50% na to, kto to będzie.
A, okej. No cóż, no jak wiemy, gra cały czas jest rozwijana, nie? Więc cieszymy się na pewno, że w każdym secie w sumie tych bugów jest coraz mniej.
Tak, zdecydowanie. Pierwszy set był niegrywalny pod względem bugów, drugi już był znośny, w trzecim już bardzo mało było i już raczej nie ma tych bugów aż tyle, bardzo mało się zdarzają.
No tak, bo jakby nie patrzeć w porównaniu do LoLa, to Teamfight Tactics jest bardzo młodą grą, bo TFT ma w sumie lekko ponad rok, jeżeli się nie mylę.
Prawie 2 lata w czerwcu.
2 lata będą w czerwcu?
No tak.
O kurczę, to już prawie 2 lata tak naprawdę. To jednak nie taka młoda, jak myślałem.
Tak.
Ale w porównaniu do 10 czy 11 lat Lola, no to tutaj na pewno deweloperzy będą potrzebowali trochę czasu. O 9 Forgotten. Silny build.
Tak.
Forgotten build oparty na...
Nie mamy jeszcze spektatora tak jak w lidze, a z drugiej strony w lidze jeszcze nawet nie ma klienta dobrego po 11 latach, więc
No to też prawda.
są problemy.
Ale cóż, jak chodzi o tego spektatora, no to my na pewno wszyscy kibicujemy, bo jest on potrzebny i mi się wydaje, że takim rozwiązaniem, nad którym Riot mógłby się zastanowić, i jeżeli ktoś z Riotu ten film będzie oglądał, to bardzo zachęcam, żeby stworzyć jakiś szkic spektatora dostępny dla organizacji i dla ludzi zaangażowanych. Nie musi być dostępny w sumie dla 20, 30, 50 milionów graczy, tylko potrzebny jest spektator, który pomoże organizacjom w
Mhm.
szkoleniu zawodników po prostu, w graniu o wysokie cele. Okej, hejka widzowie, widzimy się w kolejnej scenie tylko po to, żeby móc uhonorować naszego gościa, który siedzi właśnie sobie tam, więc wbijajcie do niego na Twitcha. Teraz powinien się pojawić jakieś magiczne pstryknięcie dla Twitcha, Vicer?
O, zapraszam serdecznie.
O, proszę bardzo. Kiedy streamujesz? Powiedz trochę.
No, z reguły w weekendy rano po prostu wbijajcie, będzie się działo.
Jasne. No i na wszystkie możliwe transmisje, jak już zostawicie u Vicera followka, no to wbijajcie i się nie krępujcie, a także zróbcie tutaj dla niego w komentarzach spam serduszkami oraz piszcie, kogo kolejnego zapraszać na nasze materiały. Z projektów, które ja będę teraz realizował, to chciałbym z przyjemnością powiedzieć, że już oficjalnie będzie turniej 8 maja na nowym secie i będziemy kręcić film z omówieniem setu 5 razem z innymi graczami z Ultraligi, więc to także będzie bardzo gruby materiał. Poza tym, widzowie, obiecałem wam konkurs na coaching, będzie konkurs na coaching. Już w kolejnym filmie będę nagrywał konkretnie zasady do wygrania, jedna sesja i dwie zniżki po 50%. Więc trzymajcie się. Cześć, cześć. I pamiętajcie, spam dla Vicera serduszkami albo usuwam kanał, czajcie? Cześć.